Pada deszczyk w Panamie. <laughs> A my się zbliżamy do centrum. Także pada dzisiaj dosyć wcześnie. Pora deszczowa w Panamie, chociaż to nie jest ulewa, nie? W dzień troszeczkę padało więcej, mocniej. A teraz tak popaduje, można powiedzieć, jak w Polsce, nie? Zobaczcie, Burger King. Nie wiem, czy u nas w Polsce jest to, czy nie. Kiedyś było. Także zobaczcie, tu wszystko a dolar. <laughs> Todo a dolar. Wszystko za dolar, niby. Niby. W rzeczywistości to cholera wie. Także zbliżamy się do tego centrum, gdzie jest ten park Cervantesa, gdzie zawsze tam kręcę, nie? Także tutaj zaraz będą to są same sklepy takie, nie? Oczywiście tu już widzimy na lewo sprzedaż jedzenia na ulicy, na rogu. Zwróćcie uwagę. Także tam jest jedzenie na ulicy i po prawej stronie zaraz będzie sprzedaż tych platano, co wyglądają jak banany i oczywiście taka sprzedaż uliczna. Ciekawe, czy nowy wybrany prezydent miasta weźmie się za tych sprzedawców, bo raz ich wywalili już stamtąd. Zobaczcie, tam widać dymek. Gościu pod tym parasolem takie smaży takie mięsko na tak zwanym patyku. O, widzicie, a tam jest ta sprzedaż, nie? Romero, to wiecie, te sklepy, nie? Dobra, zobaczcie, gościu tam, a tu jakiś co zbiera puszki. Dobra, także zobaczcie, tutaj mamy platano dojrzałe, czyli żółte i niedojrzałe, czyli zielone. Także sprzedaż, jak widzicie, kwitnie. <laughs> Trochę to wygląda brzydko, ale z jednej strony musimy też przyjrzeć się drugiej sprawie, że ci ludzie też chcą jakoś zarabiać. Ci ludzie chcą zarabiać, mają po prostu rodziny na utrzymaniu i to jest po prostu dobre miejsce, dobry punkt, bo tu jest duży ruch ludzi. Ja sam tu nieraz kupuję, bo jest po prostu dobra cena, nie? Także no to tutaj tak trochę z lekka jest obskurnie. To był taki sklep, który się spalił. To są przeważnie same sklepy arabskie, to znaczy to są sklepy z ciuchami, z butami i właściciele są Arabowie. Tak jak tutaj, El Poderoso, Beirut. <laughs> Także takie są nazwy. Tutaj jest jeden Irańczyk. Także takie są sklepy tutaj, nie? Ruch jest cały czas, a w święta <laughs> we Wigilię to chyba do 10. <laughs> Masakra. Ale jest ruch i jest kasa, nie? Robią naprawdę miliony. Miliony, miliony. Właśnie na takich sklepach. Na takich rzeczach, na różnych, co kupuje po prostu, kupują to ludzie, co nie mają dużo kasy też, nie? Także, o. Tak to wygląda. A tutaj komórki, nie? Komórki to są całe takie sklepy fajne, tanie, tanie po prostu komury. Też zawsze kupuję tutaj. No, a tutaj właśnie też kiedyś kręciliśmy. To jest to miejsce, gdzie sprzedają te fajki z przemytu, nie? Tutaj zaraz po prawej stronie, gdzie widzicie ten podświetlany, to ci ludzie na tych ławach sprzedają po prostu faje z przemytu, nie? I nikt się po prostu nie czepia, bo wiadomo, że władza jest opłacana. <laughs> I wszyscy są zadowoleni, że tak powiem. No. Także pada, ludzie, pada, także o, tak wygląda jak pada, o, tak wygląda jak się jedzie pod wieczór i pada, nie? Także Panama w deszczu, o. <laughs> No właśnie. Także pokazuję wam życie, także handel kwitnie, zobaczcie, jest godzina gdzieś w pół do siódmej wieczorem. Zobaczcie, że handel kwitnie cały czas, ruch jest oczywiście. Także tak to wygląda, nie? <laughs> Siemano. No, a tutaj mamy Fantastic Casino. Kasyn w naszym mieście nie brakuje, bo Panamczycy uwielbiają loterię, kasyno. Także kasyno jest 24 na dobę, cały rok. Święta, nie święta, kasyno jest otwarte, kasyno jest niezamykane.
Nie wiem, czy Wielki Piątek. Tego to nie wiem, ale cały rok. Także pójdziesz w nowy rok, pójdziesz we Wigilię, kasyno jest otwarte. <laughs> Nie do pomyślenia w Polsce, nie? W Polsce to wiadomo, piąta i wszyscy idą do domu. No nie, tu nie, tu nie, tu biznesy. No ale kto ma biznes i dobry interes, no to kasę robi, nie? Kasę robi i po prostu, no, musi być w sklepie, nie? O danej porze. A tutaj wiecie, różne tam ściuchamy, jakieś tam, tu jest jakieś takie tam ropa Americana, czyli to są ciuchy ze Stanów używane i też takie markowe, nieużywane, nie wiem, czy to z jakiejś tam promocji, czy coś. Także tutaj jedziemy tą główną drogą, którą będzie wyjazd z miasta, nie? Także cały czas jeszcze jesteśmy tutaj. Tutaj sobie zamówiła Sajda okulary. No, a tutaj właśnie są te sklepy, nie? I tutaj, gdzie ten żółty, pisze Importadora Americana. Ten ostatni po prawej stronie żółty, ropa Americana. Ropa, czyli importadora. Ropa to są ciuchy, nie? Ropa to są ciuchy, nie? Jakby ktoś po hiszpańsku nie wiedział, to ropa oznaczają ciuchy. <laughs> Że o tak wygląda klimat panamskiego miasta w deszczu. Pokazuję wam prawdziwe życie. Jak to wygląda? Jak to wygląda tutaj? Nie jest, że zawsze są upały, zawsze jest gorąco, bo też jest taki po prostu moment, gdzie no pada, nie? Właśnie. Tu jest taki w miarę nowy sklep, jeszcze nie byłem w nim. Reklama taka świecąca. Tam za tą stacją kumpel ma sklep. Jak przyjechałem tutaj, to był jeden z pierwszych moich kumpli i drugi ten, co zmarł. Taki sklepik jest, on wtedy był pracownikiem sklepu takiego motocyklowego, a teraz jest właścicielem. Teraz to pada, to może nie będzie widać. Tam tak ten biała fura jest. A tutaj jest taki fajny Ferreteria Enrique. To jest taki żelaźniak. No kurczę, no facet ma wszystko. Sobie wyobraźcie, że szukałem klucz imbusowy, taki zupełnie cieniutki.
1,5 do kontrolera do drona, żeby go przestawić na tryb manualny i facet miał. Także no nieraz ma takie różne fajne sprawy, że można się zdziwić, że kto inny by nie miał. No ale on ma, nie? Dużo ma, dużo takich małych spraw, nie? Jakieś takie tam przejściówki. O, tutaj ta ciężaróweczka. A my zbliżamy się do parku Matki. Co robiłem ostatnio zdjęcia, nie? Z rana. No to żeście widzieli. Butelka taka była. No właśnie, to jest ten park Matki, nie? No ale my jedziemy wolno. A teraz zbliżamy się, słuchajcie, zobaczycie absurd. Ten wiadukt ma już ileś lat. Wybudowali go. I jest 16 lamp i żadna nie świeci od samego początku. Totalny, totalny absurd. Na prawej stronie, po prawej stronie jest stadion baseballowy. Do baseballa, nie? Także tu są te całe imprezy. Także teraz te lampy się jeszcze nie świecą. Nie wiem, czemu się jeszcze te nie świecą, ale na moście jest ciemno. O, to jest ten stadion, nie? Do baseballa. Ale normalnie jak wjeżdżamy na most, to zawsze jest na tym, przepraszam, na tym wiadukcie jest zawsze ciemno, nie? <laughs> No i tutaj jakieś, powiedzmy, 5 kilometrów stąd, może 4, mieszkam ja, nie? Tutaj. Także dojeżdżamy do świateł. Dzisiaj to może już ich nie ma, ale tu zawsze są tacy sprzedawcy, co sprzedają różne rzeczy na światłach albo robią jakieś tam sztuczki, czy tam jakieś takie mają, czy maczety machają, takie wiecie, nie? Cyrkowe te, nie? Sztuczki. <laughs> Tak to wygląda, nie? No dobra, to co? To siema, nie? <laughs>